Tak jak mówiłem na początku mszy świętej, w nawiązaniu do tej przepięknej pieśni, którą śpiewaliśmy, Pan Bóg jest tym, który odnawia naszą energię życia. Każdy z nas <clears throat> potrzebuje, potrzebujemy energii do życia. Czasem jest tak, że tej energii nam brakuje. Czasem jest tak, że mamy jej w nadmiarze. Można powiedzieć, że ta energia życia, energia życiowa to jest energia, którą często nazywamy też energią urodzeniową. Otrzymujemy ją przychodząc na świat. Jej zadanie polega na tym, by to nasze życie i funkcje życiowe, biologiczne, psychiczne, duchowe podtrzymywać. Wiemy dobrze, że ta energia szybko się też zużywa. Niekiedy jest tak, że tą energię czuję do samego wieczora, a niekiedy jest tak, że przychodzę z przedszkola o szesnastej i tej energii już nie ma. I myślę, że macie podobnie. Potrzebujemy, żeby ta energia się w nas odnawiała. To jest tak jak z roślinami, z pięknymi kwiatami. Potrzebują wody. Jak brakuje wody, zaczynają obumierać. Jak się przeleje te kwiaty za dużo wody, to też nie jest dobrze, bo też zaczynają gnić. Potrzebujemy właściwej dawki energii. W Japonii stwierdzono, zauważono taką chorobę, która dostała nazwę kajoshi. To jest nagła śmierć spowodowana wycieńczeniem, przepracowaniem, stresem, różnymi napięciami. Ta choroba dotyka wielu kierowników, dyrektorów i nie daje wcześniej jakichś szczególnych objawów. Po prostu w jednym momencie człowiek przestaje żyć. Europejscy badacze mówią o takim nagłym odcięciu zasilania. Tak jak w komórce. Jak za długo na komórce jesteśmy, to w pewnym momencie ona się wyłączy, bateria się wyczerpie, nagle odetnie się zasilanie. <clears throat> Drogie siostry, drodzy bracia, rozpoczynamy wakacje. To jest czas dany od Pana Boga, żeby na, żebyśmy na nowo odzyskali energię życia. Być może ta energia się bardzo mocno w nas wypaliła. Być może tej energii za dużo potrzebujemy, za dużo tej energii chcemy pożytkować, za dużo różnych zaangażowań w naszym życiu. Może po prostu się wypaliliśmy w tym ostatnim roku akademickim, roku szkolnym, roku pracy. I po to mamy ten czas wakacji, bo Pan Bóg chce odnawiać w nas energię do życia. Chce tą energię, która gdzieś z nas uchodzi, On chce na nowo odbudować.
Chce nas odnowić i biologicznie, fizycznie, ale też chce odnowić naszą psychikę, naszą myśl, chce odnowić nasze serce i chce przede wszystkim odnowić naszego ducha. Czas wakacji to też czerpanie energii z tych różnych wyjazdów, z doświadczenia piękna. I tego też już teraz chciałbym wam życzyć, żebyście na wakacjach doświadczyli piękna. Żebyście nie tylko chodzili po górach, czy byli nad morzem po to, żeby być, żeby wstawić zdjęcie na Instagrama, ale żebyście po prostu będąc tam nasycili się pięknem. I to piękno, które jest imieniem Boga, które jest obrazem Boga, to piękno przemieni nasze życie, doda nam tej siły i energii, żebyśmy po powrocie mogli pełnić dalej swoje zadania. <clears throat> Tak jak patrzymy na tą dzisiejszą liturgię słowa, to tam osoby, które występują, potrzebują dużo energii. Najpierw w pierwszym czytaniu widzimy Jeremiasza. On potrzebuje mnóstwo energii, bo jest niesłusznie oskarżony. Głosi Słowo Boże, ale to Słowo Boże jest niewygodne, nie wpasowuje się w myślenie żydowskie. Głosi ludowi to, co Pan mówi, wyrocznie Pana, czyli rozbicie narodu żydowskiego i miasta Jeruzalem. Nie jest to dobrze przyjęte, a więc jest niesłusznie oskarżany, czyhają tylko na jego życie, na jego potknięcie, niesłusznie obgadują, obmawiają, szukają jego zguby. Aż w końcu Jeremiasz, pełen takiej, takiej trwogi, takiego cierpienia, takiego już braku energii, mówi: trwoga dokoła, donieście, donieśmy na niego. Wszyscy zaprzyjaźnieni ze mną wypatrują mojego upadku. Chyba najwięcej energii kosztuje to zmaganie się z tym, jeżeli przyjaciele, których nazywaliśmy przyjaciółmi, stają przeciwko nam niesłusznie. Szukają naszego potknięcia, naszej porażki. Najwięcej energii kosztuje to wtedy, kiedy najbliżsi stają, przy... <coughs> stają przeciwko nam. I Jeremiasz właśnie z takim doświadczeniem się zmaga. Podobnie i psalmista zmaga się również z niesłusznym oskarżeniem. Ten fragment psalmu to jest lamentacja. Psalmista jest niesłusznie oskarżony o kradzież. Do Ciebie wznoszę urąganie. Hańba twarz mi okrywa. Dla braci moich stałem się obcym. Dla braci.
Czyli dla tych najbliższych stałem się obcym i cudzoziemcem dla synów mej matki. Czyli zostałem wykluczony z wszystkiego. Straciłem braci, straciłem rodzinę, matkę. Bo gorliwość o dom Twój mnie pożera i spadły na mnie obelgi złorzeczących Tobie. Za to, że był wierny Bogu, świątyni, za to został odrzucony. Ale zarówno i psalmista, i Jeremiasz szukają tej energii do życia, do przeciwstawienia się temu, do tego, żeby nie upaść, żeby się nie załamać, nie popaść w nostalgię, depresję. Oni tą siłę, energię do życia szukają w Bogu. Jeremiasz wprost mówi: Tobie powierzyłem swą sprawę, bo Ty możesz odnowić moją energię do życia, możesz odnowić moje serce, możesz na nowo wlać tą energię, żeby chciało mi się żyć, żeby iść dalej mimo wszystko. Ta nasza energia pochodzi od Boga. <clears throat> W drugim czytaniu usłyszeliśmy, tak jak w Adamie wszyscy umieramy, bo grzech powoduje śmierć. Grzech powoduje to, że wyładowuje się nasza energia w sposób niewłaściwy, za szybko i w niewłaściwy sposób, na próżno. Ale w Chrystusie wszyscy jesteśmy odnowieni, bo On zmartwychwstając przywraca nam energię do życia. W Jego miłości jest źródło naszej energii i chęci do życia. W Ewangelii pięknie dzisiaj usłyszeliśmy piękne takie, piękne, pełne takiej miłości i czułości słowa. Jesteście ważniejsi niż wiele wróbli. U was zaś nawet policzone są wszystkie włosy na głowie. Chyba sami nie wiecie, ile macie włosów, no chyba że ktoś jest łysy. Ja nie wiem, ale Pan Bóg wie, <clears throat> bo tak bardzo nas kocha. I w tej Jego miłości, bezgranicznej miłości, jest nasza siła, nasze odnowienie energii do życia. Drogie siostry, <clears throat> drodzy bracia, rozpoczynając wakacje, chciałbym wam życzyć, żebyście na tych wakacjach w Bogu odnowili swoją energię, swoją chęć do życia, żebyście doświadczyli piękna. Niech to doświadczenie też wakacji, urlopu przemienia wasze serca. I życzę też wam tego <clears throat> w kontekście szczególnie tego pierwszego czytania, <clears throat> żeby ta nasza energia życiowa nie uchodziła na pusto, na próżno, Żebyśmy tej energii nie wykorzystywali w niewłaściwy, pusty i próżny sposób. Często ją wykorzystujemy, na, tak jak Jeremiasz tego doświadczył, na obgadywanie niesłuszne, zajmowanie się życiem nie swoim, ale innych, wchodzeniem butami w cudze życie. Ta energia często idzie na oczernianie innych, doszukiwanie się czegoś. Niepotrzebnie tracimy energię, którą moglibyśmy wykorzystać w twórczy sposób. Niech ten czas wakacji będzie takim czasem odnowienia dla nas wszystkich. Amen.